Jak wiecie, przez ostatnie 7 dni byłem w e-więzieniu na e-ochronkach, gdzie e-grypsowałem, tak jak Andrzej Rurom Żuromski.
Dobry wieczór. Miałem wydać krótkie oświadczenie na temat tego, co mówi nieprawdę na mój temat niejaki Pink Ranger. Adwokat się odezwie
Nadzieję, o co ci chodzi? Powiedz, podaj mi jakikolwiek przykład.
o przeproszenie mnie publiczne. No bo to za daleko zaszło, wiecie, można cały czas pomawiać, pomawiać różne postacie, różne osoby, w tym mnie,
Myślałeś, że o tobie zapomniałem? Nie! Co ci powiedziałem? Nie przeprosisz mnie? To było pół roku temu chyba. Nie przeprosisz mnie, nie będzie spokoju.
ale to już przekroczyło wszelkie granice, tak, że się oskarża mnie, że jestem konfidentem, że wychodzę szybko z więzienia i jakieś dziwne sugestie w tym artykułach się pojawiają.
Oczywiście żadnego przykładu
Jest to zwykłe frajerstwo, pomówienia.
nie podał. No. Jedziemy z koksem, wariaty. Żurom poszedł siedzieć, tak? I dziwnym trafem wyskoczył po niecałych 30 dniach, wariaty.
To tak to wygląda.
Dlatego to, że Żurom wyskoczył sobie po prostu, to były takie wakacje dla niego w sumie, bo tam kawka z gadami, kurde, wiecie, i takie sytuacje, nie?
Co do mojego zatrzymania. Tak, faktem jest to, że 7 października zostałem zatrzymany. Zostałem zwabiony podstępnie telefonem, najpierw do mojej córki, dziwnym trafem nie wiem skąd mieli telefon, że mam grzywnę do opłacenia, muszę szybko przyjechać, wziąć dokumenty i opłacić, bo inaczej będę musiał siedzieć. Więc pojechałem na Gocław, wszedłem na komendę, drzwi za mną się zatrzasnęły, oznajmiono mi, że jestem zatrzymany, że mam rok i 3 miesiące pozbawienia bezwzględnego wolności.
Haha!
Więc tak to wyglądało, żebyście wiedzieli. Zostałem przewieziony na Kamczatkę do zakładu karnego, gdzie spędziłem byłem w tym zakładzie karnym. Pisałem zażalenia.
Ja cię proszę, Panie Jezu, Panie Jezu, ja cię proszę.
Sąd odwoławczy wypuścił mnie na wolność. Miałem po prostu wyjść, posiedzieć i wszystko miało spokojnie iść swoim torem prawdy.
Andrzej, ty już wyskoczyłeś, znowu zrobisz swoje farmazony, znowu udajesz nie wiadomo kogo.
I siedziałem po cichu i wyszedłem i nic z tym nie robię, bo coś mam za uszami.
Niewiniątko, jak to się mówi, tańczysz pingwina na szkle.
Historia jest taka, że nie ma wiatru, a coś rusza krzaka. <laughs> Nie zła padaka. Pokaż się, szefie. <laughs>
Odkryłem parę rzeczy na ich temat, więc domyślcie się teraz, dlaczego jest tak, a nie inaczej.
Bo ty ważysz tyle, co mały słoń.
Bo mały słonik uszy wielkie miał.
A jego małżonka okazało się, że prowadzi sieć agencji towarzyskich na terenie Niemiec, w której zatrudniona była nieletnia dziewczyna i ja to odkryłem, no i stałem się celem ataku.
Andrzejku,
Jeżeli papą, niestety, <laughs> jeżeli papą.
No i przykro mi, że sąd uwierzył na początku takiej parze przestępców i taka jest tutaj sytuacja. Mam nadzieję, że więcej informacji Wam powiem wkrótce. Nie mówiłem tego tylko ze względu na to, że obiecałem mojej mamie. To wszystko, dziękuję.
Niczym Pindol Rafalali przemieszczał się po odbycie Fabiańskiego, byki.